Na całą Europę, na cały świat fakt, że nadchodzi, nadchodzi Marsz Niepodległości!
I ojczyzna!
Cześć i chwała! Bohaterom!
Czerwone!
Biało-czerwone to barwy niezwyciężone.
Więcej racji.
W czasach, w których centrolewica doszła do władzy. I jest tam między innymi Czarzasty, który gloryfikuje Armię Czerwoną. Więc zaśpiewajmy dla niego! Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Raz sierpem, raz młotem, czerwoną hołotę!
Raz młotem, czerwoną hołotę! Wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny! Śmierć wrogom ojczyzny!
Suwerenność!
Nie na sprzedaż! Suwerenność nie na sprzedaż! Suwerenność nie na sprzedaż!
Wszyscy razem głośno! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Precz z Unią Europejską! Chyba nas nie słyszeli, jeszcze raz wszyscy głośniej! Głośno! Precz z Unią Europejską! Z Unią Europejską! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska! Biało-czerwoni! Polska!